Kącik kulinarny. Nadkucharz, naczelny admirał kulinariów rybnych, rybich, radzi, proponuje, a nawet poleca. Leszcz w pomidorowo-serowej skórce. Składniki. Dwa dojrzałe pomidory, jedna mała cebula drobno posiekana, jedna łyżka koncentratu pomidorowego, 1/2 łyżeczki zmielonego kminu rzymskiego, 1/2 łyżeczki zmielonej kolendry, sos tabasco do smaku, 1/2 łyżeczki zmielonego pieprzu, jedna łyżka soku z cytryny, 200 g masła stopionego, dwa duże filety z leszcza bez skóry, 90 g sera cheddar startego, pół kubka miękiszu świeżego chleba, ósemki cytryny do podania. Pomidory naciąć na krzyż, włożyć je do żaroodpornej miski i zalać wrzątkiem na 30 sekund, przełożyć do zimnej wody, osączyć i zdejmować skórkę od nacięcia. Przekroić pomidory na pół, wyjąć łyżeczką pestki i drobno posiekać miąższ. Rozgrzać piekarnik do 180 stopni. Cieniutko natłuścić blachę do pieczenia. W małej misce wymieszać pomidory z cebulą, koncentratem pomidorowym, kminem, kolendrą i tabasco. W miseczce połączyć pieprz, sok z cytryny i masło. Ułożyć filety na przygotowanej blasze i posmarować sokiem z pieprzem i masłem. Na wierzchu ułożyć pomidory, posypać serem i miękiszem. Piec 15 minut, aż ryba będzie miękka i łatwo się będzie dzielić widelcem. Podawać z ósemkami cytryny. Przepisy stworzył, zrealizował, zjadł i przeżył Grzegorz Wocial.